O, nerwowo. Intercity 66150 to są kolejne kilometry, oprócz tamtych, co było 1200. Ja na razie wysiądę we Wrocławiu, bo muszę iść do sklepu, a za pół godziny pociąg jedzie. Tak wygląda końcóweczka. Moja kamera napisała, że jest hot i się wyłączyła. W pociągu Śnieżka, cukierek do kawy Śnieżka. Kanapeczka w moim najlepszym pociągu. Jak zawsze w Śnieżce najlepszy wars. O, super, super, super. Ale piękne okolice, zobaczcie. Śnieżnie. Przedział dwójki. Taki sympatyczny dzisiaj, czyściusieńko, ładnie, firaneczki fajne są, wszystko zasłonić można. Góry są piękne, góry stołowe. Zobaczcie, jaka piękna zima w Kotlinie Kłodzkiej. Właśnie spadł śnieg dzień temu.
Proszę bardzo, dzisiaj jestem w Kłodzku Głównym. Śnieżnie, cała Kotlina Kłodzka w śniegu. Kiedyś to było przesiadkowe Kłodzko Główne, a teraz przesiadkowe jest Kłodzko Miasto. Więcej Kłodzko Miasto, właśnie pociąg dojeżdża, teraz jest takie przesiadkowe Kłodzko Miasto. Lokomotywa. Zobaczcie, jaki długi skład jest na samochody, taki pociąg. Moja kamera napisała, że jest hot <laughs> i się wyłączyła. Tutaj światełeczka, firaneczki, wszystko jest. Jest ok, są siedzenia. Jest 6 siedzeń, luźno. O, kontakt jest, teraz dopiero zauważyłam. Przecież to jest Intercity, coś mi się pomyliło, że to Telka. A to jest Intercity. Zobaczcie. O, mój telefon, proszę. Takie są warunki. Świetne. <laughs> Takie są świetne waruneczki w pociągu. No to wysiadamy z pociągu. Proszę bardzo, lokomotywa SU-42. Dojeżdżamy do Wrocławia. To są kolejne kilometry, oprócz tamtych, co było 1200. <laughs> O, ładnie. Czyściusieńko. Dojeżdżamy Wrocław Główny. Fajna lokomotywa, ona teraz często jeździ Śnieżką. Są tylko dwa wagony. Ten 111, jak szłam, i ten drugi. Intercity 66150 do Wrocławia i 61150 do Warszawy.
Ja nie lubię wysiadać, ale ja nie wysiadam. <laughs> Przesiadam się tylko. Tędy przejdę. Tędy wejdę, jak będą sprzężone wagony już. Ja na razie wysiądę we Wrocławiu, bo muszę iść do sklepu, <laughs> a za pół godziny pociąg jedzie. Ta lokomotywa. Tak jest dzisiaj we Wrocławiu. Idę na czwarty peron. Tak jak wam mówiłam, idę na Śnieżkę, bo byłam szybko w sklepie. Wracam się do mojego pociągu. Stoi.
Przyspieszony pociąg Kolei Dolnośląskiej Błędne Skały do stacji Kunowa-Zdrój przez stację Strzelno, Kamieniec Sokołowicki, Kłodzko Główny, Polanica-Zdrój podjedzie z
18:12. Dzisiaj są pustki.
Pociąg osobowy do stacji Bielawa Zachodnia przez stację Wrocławskie, Jawornik Śląska, Dzierżoniów Śląski, stoi na torze.
Dobra. Wsiadam. Tak wygląda końcóweczka. Pierwsza klasa. Pierwsza klasa. Nie, dzisiaj nie będę w pierwszej klasie. Idę, dzisiaj nie będę w pierwszej klasie, tylko w Warsie posiedzę. Kto buszuje po pociągach? Kto lubi? Szklarska Poręba. W pociągu Śnieżka, cukierek do kawy Śnieżka. Kanapeczka w moim najlepszym pociągu.